Cześć, nazywam się Beata i zapraszam Cię na spokojną, przyjazną praktykę. Ta sesja będzie idealna, jeśli czujesz zmęczenie, napięcie, stres albo po prostu nie wiesz, od czego zacząć. Zapraszam Cię na tych kilka chwil dla siebie. Usiądź wygodnie. Możesz usiąść w siadzie skrzyżnym albo jeśli chcesz, to usiądź na piętach. Możesz się też położyć, jeśli czujesz, że dzisiaj Twoje ciało chce odpocząć. Tak, żebyś przez kilka następnych chwil mogła skupić się tylko na sobie. Zamknij oczy, jeśli czujesz, że to dla Ciebie ok. Możesz też spojrzeć w dół. I staraj się połączyć z przepływem oddechu. Tylko tyle. Nic nie zmieniaj. Obserwuj, jaki Twój oddech dziś jest. Co o Tobie mówi. Staraj się oddychać przez nos w trakcie całej praktyki. Powoli zacznij wplatać łagodne ruchy w ciało. Może chcesz poruszyć barkami, ramionami. Może chcesz się poprzeciągać. Kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy. I zaczynamy. Zmień ułożenie ciała. Jeśli leżałaś, to usiądź teraz. Jeśli siedziałaś w siadzie skrzyżnym, to zmień zaplot nóg. I z wdechem wyciągnij ręce. Zapleć dłonie w koszyczek wnętrza, skieruj do sufitu, a barki ściągnij w dół. Pochyl się do wybranego boku. Oddychaj cały czas. Wróć do centrum, wdech i wydech, druga strona. Wróć do centrum i na wydech Twoja prawa dłoń wędruje do tyłu. Wdech, wydłuż kręgosłup, na wydech dokręć pozycję. Cały czas oddychasz. Staraj się nie odchylać w tył. Jeśli czujesz, że Twój tułów opada, to możesz wziąć jakąś książkę, kocyk, kostkę do jogi, jeśli masz. Chcesz wyprowadzić skręt z odcinka piersiowego, więc starasz się ściągnąć bark w dół, łopatkę doklej do pleców.
I wróć do centrum, wdech, unieś dłonie. Na wydech, druga strona. I znowu wydłuż kręgosłup z wydechem, dokręć pozycję. Może spojrzysz w tył, ale jeśli czujesz, że to dzisiaj trudne, to nie walcz ze sobą. Trochę tak, jakbyś chciała zaobserwować, jak ja się dzisiaj czuję, czego potrzebuję, jak się czuje moje ciało. I cały czas oddychasz. I z wdechem wróć do centrum, wyciągnij dłonie. Na wydech prawa dłoń opada na podłogę, lewa dłoń wyciąga lewy bok. Tak, żeby Twój lewy pośladek był cały czas w kontakcie z podłożem. Spójrz przed siebie albo w sufit, wydłuż tą dłoń, która jest w górze. Może z czasem przedramię dłoni w dole opadnie na podłogę, ale wcale nie musi. Jeśli unosi się lewy pośladek, wróć troszeczkę wyżej. I powoli odłóż dłoń z góry, lewą, na potylicy, na wydech, lewy łokieć wędruje do kolana. I tak jeszcze dwa razy. Wdech góra, wydech do dołu. Ostatni taki raz, wdech i wydech. I wyciągnij przed siebie lewą dłoń, prawą poprowadź do lewej, tak żeby wejść sobie w taki delikatny skłon boczny. Pokołysz, porozluźniaj ciało. Możesz też dłonie mieć tuż przy tułowiu. To Twoje ciało wyznacza, gdzie będziesz odkładała dłonie. Chcesz poczuć, że barki są rozluźnione, że całe ciało pozbywa się napięć. To jest rozgrzewka, więc totalnie nie zależy Ci na zakresach, z taką pełną akceptacją do siebie. I powoli wracamy, góra, wdech i znowu szerokim łukiem unieś dłonie wysoko. Na wydech Twoja lewa dłoń wędruje na podłogę, prawa wyciąga bok. I znowu staraj się szeroko rozłożyć dłonie jednej, drugiej ręki. Wyciągnij prawy bok, może lewe przedramię powędruje na matę, ale nie musi. Spójrz w górę albo przed siebie. Staraj się bark dłoni, która jest uniesiona, kierować w tył. Delikatnie. Oddychaj. I wyciągnij dłoń prawą w górę, tą z góry. Odłóż dłoń na potylicy, weź wdech. Z wydechem łokieć w kierunku kolana. I wdech do góry, wydech, łokieć do kolana. Ostatni taki raz. Wdech, wydech. I tym razem wyciągasz prawą rękę do boku, lewa do niej dołączy. Jesteś w takim delikatnym skłonie bocznym. Może dłonie tuż przy kolanie, może troszeczkę dalej. Staraj się uziemić pośladki, rozluźnić barki, pokołysać. Jednocześnie delikatnie ściągaj prawy bark w dół.
I wróć do centrum. I teraz wyprostuj prawą nogę do boku. Lewa stopa niech się spotka z prawym udem, tak żebyś czuła, że masz komfort w kolanie. Jeśli Twoje kolano będzie się unosić, możesz sobie podłożyć poduszkę, kocyk pod spód. Stopę ustaw na flex, na point. Niech staw skokowy się porusza, niech mu jest przyjemnie przez chwilę. Zatrzymaj się, ustaw stopę flex i teraz z wydechem wydłuż tułów, na wydech skręć się do Twojej prawej nogi. Weź wdech i z wydechem opadamy w dół. I może przechwycisz za stopę, ale to wcale nie jest konieczne. Możesz odłożyć dłonie po bokach, odłożyć też na udzie. Staraj się brzuch kierować w stronę uda. Dłonie podeprzyj tam, gdzie Ci wygodnie. Staramy się nie wykonywać tych ruchów, kiedy pulsujesz do przodu, kiedy ciało jest w napięciu. Chcesz się rozluźnić. Cały czas koncentrujesz się na łagodnym przepływie oddechu przez nos. I powoli wracamy góra, wdech i tym razem Twoja lewa ręka wędruje za pośladek i wyciągasz prawą dłoń w górę. Pozycja baby wild thing. Wyciągasz tułów, oddech płynie. Czujesz, jak Twoja prawa dłoń się wyciąga do boku za głowę. Na wydech opadamy w dół. I to samo druga strona. Uginasz prawą nogę, lewa noga jest odwiedziona do boku, więc zwróć na to uwagę, żeby nie kierować nogi w przód, tylko w bok. Flex, point, stopa. Tak jak czujesz, możesz okrężne ruchy zatoczyć stopą. Zatrzymaj się, weź wdech, wydłuż kręgosłup, na wydech skręć się do Twojej lewej nogi i z wydechem znowu opadamy. Starasz się trzymać stopę flex, czyli zadzierasz palce stopy, pokołysz, porozluźniaj. Możesz też odłożyć dłonie tam, gdzie Ci wygodnie. Pamiętaj, że mają mieć podparcie. Oddech cały czas płynie. Wzrok jest skierowany na stopę, barki rozluźnione. I powoli wracasz, góra, wdech. Prawa dłoń tym razem wędruje za pośladek. Wyciągasz lewą dłoń nad głowę, unosisz biodra, łagodnie dopięte pośladki, oddech płynie. I powoli puść biodra w dół. Wróć do siadu na matę. Wróć lewą nogą do siadu skrzyżnego, zapleć dłonie w koszyczek, połącz ze sobą podstawę dłoni. Jeśli uda się, to połącz też przedramiona i zaczynamy zataczać okrężne ruchy, tak żeby poczuć, że ten ruch jest w nadgarstku. Tu się teraz robi trochę cieplej. Zatrzymaj, druga strona to samo.
I wypchnij dłonie przed siebie, zaokrąglij plecy. Niech sobie palce strzelą, jak mają ochotę. Ściągnij barki łagodnie w dół, tak żeby poczuć, że masz przestrzeń między łopatkami. I wróć do neutralnego ustawienia. Możesz też strzepnąć dłonie, jeśli lubisz. Idziemy do klęku podpartego. Zatrzymaj się w klęku podpartym. Teraz bardzo ważne jest to, jak ustawiasz ciało. Dłonie są ustawione pod barkiem, palce dłoni są rozłożone szeroko, tak żeby nasada Twojego palca wskazującego, kciuka i małego palca były wklejone w podłoże. Oddech cały czas płynie. Biodra są mniej więcej, znaczy kolana na szerokość bioder mniej więcej. I zaczynamy krowa kot. Wdech, pozycja krowy. Miednica skierowana na zewnątrz, wzrok przed siebie. I na wydech podciągasz ogon, rolujesz plecy, odpychasz się dłońmi od maty. I powtórz to jeszcze 3 razy w rytm swojego oddechu. Wdech krowa, wydech kot. Albo poprowadź oddech odwrotnie. Ważne, żebyś przy tym oddychała. I po ostatnim takim powtórzeniu zatrzymaj się w centrum, dociśnij delikatnie dłońmi matę, podwiń palce stóp i z wydechem unieś kolana 5-6 cm nad matę. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, odpychasz podłoże, chcesz czuć przestrzeń między łopatkami. Im bardziej będziesz odpychać podłoże, tym mniej będą ważyły nogi, a bardziej będzie zaangażowany core. I powoli puść kolana w matę, zrelaksuj, odkładając pośladki w tył. Możesz rozszerzyć kolana szerzej, połączyć duże palce stóp i opaść w dół. I to jest pozycja dziecka. Pozycja, którą dostosujesz do siebie. Głowa jest podparta, dłonie wydłużone. Ale jeśli masz ochotę, to możesz przenieść dłonie w tył, wyciągnąć wzdłuż ciała. Możesz też połączyć bliżej kolana, zbliżyć uda do siebie, oprzeć brzuch i przenieść dłonie na plecy. I powoli wracamy. Kręg po kręgu, rolem idziesz do klęku podpartego. Podeprzyj delikatnie dłonie, znowu wracamy do klęku podpartego, już wiesz jak. I zaczynamy poruszać klatkę piersiową. Z wydechem unieś prawy łokieć w górę. Zacznij od łokcia, tak żeby poczuć, że łopatka dokleja się do pleców, wyciągasz ręka, wdech. Na wydech dłoń nurkuje pod bark. I jeszcze 2 razy to samo. Wdech, wyciągasz i wydech, dłoń pod bark. I ostatni taki raz.
I z wydechem dłoń pod bark. I teraz wsuń dłoń na tyle głęboko, żeby oprzeć bark i <laughs> skroń na macie. Ja się zmienię tak, żeby Was widzieć. Zwróć uwagę na lewą dłoń. Lewa ręka jest dociśnięta do podłoża, łokieć skierowany w górę. Odpychasz się od dłoni, tak żeby poczuć, że lewy bark zaczyna wędrować coraz wyżej, do sufitu. Oddychaj. I teraz ściągnij łagodnie prawy bark w dół, oddal go od ucha, wyciągnij lewą rękę i odwrotnie, tak jak wyciągałaś bark w górę, to teraz ściągaj go w dół. I powoli wracamy dłoń na wysokość twarzy, dociśnij, wróć do klęku podpartego, to samo na drugą stronę. Zaczynamy tym razem od lewego łokcia. Lewy łokieć góra, wdech, wyciągnij, odepchnij prawą dłonią podłoże. Na wydech, dłoń pod bark. Ostatnie takie dwa. Wdech i wydech. Mi się już zrobiło cieplej, nie wiem jak Wam. Wracamy, wdech i wydech. I ostatni raz. Wysoko i z wydechem nurkujesz na tyle głęboko, żeby oprzeć skroń, oprzeć bark na macie. Jeśli jest ciężko, możesz sobie ułożyć kocyk pod barkiem albo poduszkę. I ja znowu wracam twarzą do Was. I tym razem odpychamy się od prawej ręki. Prawa dłoń delikatnie z wydechem kierujesz prawy bark wyżej. Oddychasz. Czyli chcesz wyprowadzić skręt z odcinka piersiowego. Oddech może być taki stłumiony, przyspieszony. Wydłużaj wydechy. I powoli wyciągasz prawą rękę nad głową. Ściągnij teraz prawy bark, oddal lewy bark od ucha i pooddychaj jeszcze przez chwilę. I powoli wracamy dłonią na wysokość twarzy, odepchnij się od dłoni, wróć do klęku podpartego, kolana są na szerokość bioder i raz przenosisz biodra do prawej strony, nie musi być bardzo nisko. Wracasz do centrum, wdech, wydech do lewej. I to samo jeszcze dwa razy. Wdech do centrum, wydech prawa, wdech do centrum, wydech lewa. I ostatni taki raz.
I zatrzymaj się w centrum, wyciągnij dłonie przed siebie, wchodzimy do pozycji szczeniaka. Biodra zostają w linii z kolanami. To tułów chcesz wydłużyć, dłonie opierasz o matę, starasz się ściągnąć przed ramiona, ramiona w matę. Miednica wędruje do przodu pochylenia, czyli skierowana jest w przód. Kość ogonowa do sufitu, oprzyj czoło. Jeśli lubisz, możesz też oprzeć brodę. I wracamy, klęk podparty. Przed nami pies z głową w dole. Podwiń palce stóp. Przypomnij sobie ten moment unoszenia kolana do ciśnięcia podłoża. Robiłyśmy to już dzisiaj. I teraz przenieś miednicę w tył. Dłonie wyciągnij, wyciągnij tułów. Pięty masz uniesione. Wędrujemy do pozycji psa z głową w dole. Wzrok skieruj na kolana. I możesz pouginać w tej pozycji nogi w kolanach. Raz jedną, raz drugą. Tak jakbyś spacerowała. Cały czas oddychasz. Jak masz ochotę, porusz biodrami, przerysuj ten spacer, tak żeby ciało przyzwyczaiło się do pozycji. Zatrzymaj się w pozycji. Pięty mogą być cały czas uniesione w górze, ale tułów chcesz wydłużyć. Oddychaj. I powoli zaczynamy wędrować krok po kroku na początek maty. Doprostuj plecy, weź wdech, z wydechem skłon. I teraz przenieś jedną dłoń na ramię, drugą dłoń na ramię, rozmiękcz kolana, dociśnij stopy do maty i pokołysz delikatnie tułowiem do prawej, do lewej strony. Jeśli czujesz, że jest ciężko w tej pozycji, jeszcze bardziej ugnij nogi w kolanach. Możesz delikatnie przenosić ciężar ciała do przodu, tak żeby czuć, że guzy kulszowe, te kości, na których siedzisz, ciągną do sufitu. I zatrzymaj się, doprostuj plecy, weź wdech, przenieś ciężar ciała na prawą nogę, lewa stopa wędruje w tył. Wdech, wydłuż kręgosłup, dłonie wędrują po bokach nogi i na wydech kierujesz lewe kolano w matę. Wdech, dociśnij prawą stopę, unieś dłonie góra. Oddychaj, barki daleko od uszu. Wzrok skierowany przed siebie albo nieco w górę, ale pamiętajcie, żeby nie marszczyć czoła. I z wydechem puść dłonie w matę, podwiń palce stopy z tyłu, unieś kolano, wdech, wydech, powędruj do pozycji deski. Dociśnij podłogę, puść kolana w matę, delikatnie z wydechem przenieś barki w przód, poza linię nadgarstków i na wydech kierując łokcie w tył, zejdź brodą do maty, unosząc miednicę.
I wdech, pozycja niskiej kobry. Łokcie skierowane w tył, wzrok przed siebie, grzbiety stóp wciśnięte w matę. Oddychasz. Z kolejnym wydechem wróć barkami nieco niżej, wycofaj się do pozycji psa z głową w dole, uginając nogi w kolanach swoją drogą. Zatrzymaj się, szeroko łopatki, wdech, prawa noga góra. Na wydech prawa stopa między dłonie. Wdech, doprostuj plecy, z wydechem lewe kolano w matę. I wdech, unieś dłonie wysoko. Pooddychaj. I z kolejnym wydechem puść dłonie w matę, podwiń palce stopy z tyłu, wdech, unieś kolano, wydech, dostaw stopę do stopy. Doprostuj plecy, wdech. Z wydechem puść koronę głowy do maty. Miękki skłon, dłonie mogą być z tyłu, za łydką, mogą być też na macie, na ramionach. I to samo na drugą stronę. Doprostuj plecy, wdech. Ciężar ciała na lewą stopę, wydech, prawa noga w tył. Wdech, wydłuż kręgosłup, wydech, prawe kolano w matę. Wdech, dłonie wędrują wysoko. Oddech płynie, barki daleko od uszu, dłonie szeroko. I z wydechem wróć dłońmi na podłogę, podwiń palce stopy z tyłu, unieś kolano i wycofaj lewą nogę w tył. Weź wdech, wydech, barki lekko w przód, może kolana w matę, możesz zostawić też kolano w górę. I na wydech chaturanga, broda do maty, jak kolana są w górze, to broda na wysokość łokci. Wdech, niska kobra albo pies z głową w górze. Wtedy dociskasz grzbiety stóp do maty, unosisz też uda, odpychasz się dłońmi od podłoża. Wzrok może być wyżej. I wycofaj się do pozycji psa z głową w dole. Lewa noga góra, wdech. Na wydech lewa stopa między dłonie. Wdech, doprostuj plecy. Wydech, prawe kolano w matę. I wdech, unosisz ręce góra. Anjaneyasana niska. Oddech cały czas jest z tobą, barki daleko od uszu. Dociśnij lewą stopę do maty. Wdech. Z wydechem wracamy. Dłonie w podłogę, podwiń palce stopy z tyłu, unieś kolano. Dociśnij lewą stopę, dostaw prawą do lewej. Doprostuj plecy, wdech. Wydech, skłon.
I zaczynamy powoli rolować plecy góra. Nogi są jeszcze bardziej ugięte w kolanach. Wciskasz stopy w podłoże, tak żeby poczuć, że pośladki są aktywne i kręg po kręgu powoli. Oddychając, unosisz tułów góra.
Wzrok przed siebie, wdech. Kciuki na zewnątrz, miękkie kolana. Tadasana, pozycja góry.